Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna na Instagramie i na YouTubie Pani od Tarota. Cieszę się bardzo, że spotykamy się na prognozie lipcowej. Dziękuję Wam też za wszystkie suby, lajki, komentarze i wiadomości prywatne. Prognozę lipcową tradycyjnie będziemy robić dwoma taliami. Pierwszą sprawdzimy ogólną energetykę, czyli takie zdarzenia i energie, które mogą Wam pracować gdzieś w tle w danym miesiącu. Natomiast drugą talią sprawdzimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania. Pamiętajcie proszę, że jest to prognoza ogólna, dopasowana do Waszego znaku słonecznego, więc weźcie z niej to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie resztę. Natomiast jeżeli woła Was prognoza indywidualna, bądź macie pytania do moich kart, to zapraszam do kontaktu indywidualnego przez moją stronę internetową. Namiar jest w opisie. Tymczasem zapraszam już na prognozę poszczególne znaki zodiaku. Dobrze, kochani, to spójrzmy na możliwe energie i zdarzenia na lipiec dla naszych astrologicznych ryb. Dobrze, kochani, to spójrzmy na tą ogólną energię dla naszych astrologicznych ryb na lipiec. I pamiętajcie proszę, że jeden rozkład tarota nie zmieni Waszego życia, ale z jego pomocą Wy możecie. Kochankowie, gwiazda, mag, król buław. Kochani, to może być miesiąc pełen uniesień, pełen namiętności. Tutaj dużo się może dziać w relacjach, więc jeżeli, droga rybo, jesteś singlem, jesteś solo, to wychodź z domu, bo możesz poznać kogoś, z kim przeżyjesz jakieś wyjątkowe chwile. Natomiast też bardzo mocno jest w kartach zarysowane, że tutaj w tej energetyce ogólnej na lipiec mamy wysoki potencjał romansowy, natomiast to może się nie przeradzać w długofalową relację, więc każdorazowo, kochani, sprawdzajcie i na co Wy jesteście gotowi i z czym osoby, które się materializują, przychodzą do Waszego życia. I tak jeszcze patrząc na te karty, mam też takie poczucie, że druga połowa lipca może być dla ryb dosłownie pod tytułem jakiegoś zrywu, takiego zrywu życiowego, gdzie po prostu wstaję, mam masę energii, ogarniam, inicjuję, Kładę fundamenty pod rozwój swój życiowy, zawodowy, osobisty. Tu naprawdę w drugiej połowie lipca możecie być jak taran i ruszać do przodu z różnymi projektami. I zobaczymy szczegóły jeszcze w poszczególnych obszarach życia, natomiast teraz spójrzmy tutaj na te karty pojedynczo. W początku miesiąca mamy kartę kochanków i tak jak powiedziałam, no tutaj może buchać taka energia romantyczna. Być może jeżeli szukacie kogoś do pary, to ktoś taki się trafi, będzie momentalne wibrowanie. Natomiast ta karta, tak szeroko mówiąc, też jest o tym, droga rybo, że w tej pierwszej połowie lipca w ogóle warto stawiać na współpracę, na relacje, na robienie rzeczy razem, być może w duecie. Warto też okazywać innym zaufanie, bo tutaj poprzez relacje, poprzez współdziałanie z innymi możesz zyskać więcej, możesz wchodzić na jakieś szczyty, realizować też swoje marzenia i pragnienia. Ponadto też ta pierwsza połowa miesiąca może być, kochani, dla Was o bardzo dużym przypływie kreatywności, jakiejś takiej energii kreatywnej, więc jeżeli macie takie obszary, w których potrzebujecie tej energii, to ta pierwsza połowa lipca może jej wnosić bardzo, bardzo dużo. I w drugim tygodniu lipca mamy kartę gwiazdy i być może będzie tak, że ryby właśnie za pośrednictwem kogoś dołączą do jakichś wydarzeń, takich wydarzeń czy to plenerowych, wydarzeń, w których może brać bardzo dużo osób. Czasami to będzie koncert w filharmonii, czasami to będzie czyjś ślub i Wy pójdziecie po prostu jako osoba towarzysząca, czasami to będzie właśnie jakieś przedstawienie plenerowe, natomiast to zazwyczaj są takie wydarzenia właśnie, w których bierze udział więcej osób. Ale też, kochani, Wy sami w tym drugim tygodniu możecie być jakoś bardziej na świeczniku i w ogóle możecie się czuć jak przysłowiowy milion dolarów, bo w tej karcie gwiazdy my po pierwsze mamy dużo nadziei, a po drugie też mamy dobre samopoczucie. Czasami też ta karta wnosi, że tutaj mogą ryby spełniać jakieś swoje marzenia i pragnienia i to może dotyczyć różnych sytuacji. Być może w ramach partnerstw ryby zdecydują się na jakieś wyjazdy, o których od dawna marzyły. I kochani, to dla każdego będzie coś innego, bo dla kogoś to będą gorące źródła gdzieś na północy w Skandynawii, dla kogoś to będzie zjedzenie prawdziwej włoskiej pizzy, a ktoś po prostu pojedzie na 2 dni pochodzić w góry z jakimś szczególnym widokiem z okna pokoju, o czym po prostu od dłuższego czasu też sobie marzył. Mówi się, że gwiazda to jest jedna z najszczęśliwszych kart w talii i tutaj po prostu jest taka obietnica spełnienia marzeń i pragnień. Natomiast przestrogą z tej karty jest to, żeby tutaj zbytnio nie oderwać się od ziemi, I też nie iść zbytnio w takie myślenie życzeniowe, które może potem nie mieć pokrycia w rzeczywistości. Chociaż faktycznie, gdyby ryby w lipcu chciały te swoje marzenia realizować, to tak jak powiedziałam, jeżeli będziecie mieli plan, to ta druga połowa miesiąca jest naprawdę w takiej mocno sprawczej energii. I też, kochani, zwracajcie uwagę, na ile wybierzecie do siebie jakieś potrzeby otoczenia, być może w sprawach relacyjnych, partnerskich, być może w sprawach też jakichś zawodowych, w sprawach jakichś współprac zawodowych, bo w połowie miesiąca mamy taką mocną energię tego, że tutaj otoczenie może się chcieć wtrącać, może chcieć trochę mącić. Być może ktoś, kto do tej pory był w waszym otoczeniu jakoś mało aktywny, kiedy zobaczy, że wy kogoś poznaliście, nagle zacznie tutaj pociągać za jakieś sznurki i się uaktywni w waszym kierunku, więc też sprawdzajcie i być może unikajcie tutaj tego, żeby te potrzeby otoczenia długofalowo na was wpływały. W drugiej połowie lipca dla ryb też mogą się pojawiać mężczyźni do relacji, natomiast to mogą być osoby właśnie z takim mocnym rysem romansowym. Być może zapoznacie je na tych imprezach okolicznościowych, na tych wydarzeniach plenerowych, o których mówiłam w karcie gwiazdy. Natomiast tutaj naprawdę warto być uważnym na to, co te osoby wnoszą i na ile to odpowiada temu, czego wy pragniecie, bo zarówno mag, jak i król buław mówią o takim mocnym nakierowaniu na siebie, na własne potrzeby, tak, z takim rysem traktowania innych trochę instrumentalnie i z mocnym rysem właśnie tutaj romansowym. Więc kochani, po prostu sprawdzajcie, na ile to jest dla Was. I też w trzecim tygodniu warto w ogóle sprawdzać, z jakimi intencjami ludzie do Was przychodzą, bo tutaj mamy taką energię maga i z jednej strony, jeżeli to Wy jej będziecie używać, to super, bo mag ma potencjał do tworzenia swojej rzeczywistości, do kreowania tej rzeczywistości, a zestawiony z królem buław może ją od razu przekuwać w działanie. Natomiast gdyby ktoś do Was z jakimiś propozycjami przychodził, to może się okazać, że ta osoba będzie tutaj trochę malowała trawę na zielono po to, żeby po prostu ugrać to, na czym jej zależy. Więc warto, aby ryby używały swojej intuicji i nie dały się nabierać na różne piękne słówka, do których mag bardzo łatwo się ucieka. Ponadto w tym trzecim tygodniu ryby mogą mieć też bardzo duży potencjał inicjacyjny. I w czwartym tygodniu mamy króla buław, który może mówić o tym, że właśnie będziecie pełni wigoru, pełni energii, będziecie tutaj chcieli bardzo szybko te swoje wizje przekuwać w działanie. To jest taka naprawdę mocna zwyżka energetyczna, ale też, kochani, przestrogą z tej karty jest to, żeby pamiętać, że nawet jeżeli Wy macie dużo energii, to nie wszyscy w Waszym otoczeniu będą tej energii mieli tyle samo, więc tutaj warto uważać na takie zachowania, które mogłyby innych jakoś nadmiarowo dociskać, do czegoś zmuszać, bo w tym królu buław też bywamy autorytarni. Ponadto też mogą dla Was wybijać właśnie jacyś mężczyźni z przeszłości, których już znacie, takie osoby charyzmatyczne, być może spod znaku ognistego, lew, Baran, Strzelec. Takie osoby mogą do Was przychodzić z jakimiś propozycjami, natomiast tak jak powiedziałam, warto, abyście tutaj, kochani, naprawdę uważnie słuchali, dopytywali i też mieli wzgląd na podszepty Waszej intuicji, bo w magu też te osoby mogą tą rzeczywistość troszeczkę inaczej przedstawiać. Też może się właśnie jakiś mężczyzna z przeszłości aktywować w kierunku do Was romantycznie, więc też sprawdzajcie, na ile jesteście taką opcją zainteresowani. I w ogóle no, ktoś taki może Wam po prostu energetycznie tutaj w otoczeniu wybijać, natomiast tak jak powiedziałam, mam wrażenie, że ta osoba będzie szła ku Wam z jakimś w cudzysłowie interesem, z jakąś propozycją. Tak to, kochani, wygląda taki mocno towarzyski, nakierowany na relacje miesiąc, więc postarajcie się z niego wziąć wszystko, co dla Was najlepsze. I jeżeli chodzi właśnie o same relacje, to tutaj to już mocno wybrzmiało, że tu może być to miesiąc pełen uniesień, pełen uczuć, emocji, natomiast to mogą być dosyć ulotne uczucia i szczególnie w drugiej połowie miesiąca warto, aby ryby uważały na to, jacy mężczyźni pojawiają się w ich życiu, bo tak jak powiedziałam, tutaj to połączenie kart może wnosić, że to może być coś krótkotrwałego z rysem romansowym i tutaj uważajcie, kochani, żebyście też nie zostali trochę instrumentalnie potraktowani, więc zawsze warto sprawdzać, z jakimi intencjami te osoby do Waszego życia przychodzą. I jeżeli, droga rybo, szukasz partnerki, no to tutaj karty mi nie definiują takiej osoby, natomiast no, dla Ciebie też jest tutaj duży potencjał na relacje w lipcu, szczególnie w tej pierwszej połowie. I jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to mam poczucie, że to może być całkiem niezły czas. Tutaj za pośrednictwem Waszych relacji mogą się trafić jakieś ciekawe oferty, przy których będziecie potrzebowali trochę podziałać. Natomiast nie mam jako tako propozycji umownych w tej energetyce ogólnej. Jeszcze zobaczymy, co nam wyjdzie w samym rozkładzie na pracę. Tak to wygląda i spójrzmy na relacje. Trójka mieczy, dwójka monet, dziesiątka monet. Patrząc na te karty w relacjach, mam poczucie, że taki ogólny scenariusz może dotyczyć tego, że ryby zostaną skonfrontowane z jakąś sytuacją, która nie będzie zgodna z ich oczekiwaniami, zostaną postawione przed jakąś trudną prawdą i będą ważyły, jak postąpić. Natomiast ostatecznie mogą się ryby skłaniać ku postąpieniu w zgodzie ze swoimi wartościami. To jest taki ogólny scenariusz, ale spójrzmy na te karty jeszcze Pojedynczo. Ten początek miesiąca może być trochę trudniejszy, bo mamy go w trójce mieczy i ta karta może właśnie wnosić konieczność takiego, w cudzysłowie, przejrzenia na oczy, zobaczenia pewnej prawdy, która być może nie będzie miła. Tradycyjnie ta trójka mieczy wnosi jakieś rozczarowania. To mogą być właśnie rozczarowania w relacjach. No przykładowo poznajecie kogoś, macie te motyle w brzuchu, natomiast okazuje się, że ta osoba no nie jest na przykład zainteresowana długofalową relacją, albo mieszka na drugim końcu świata, albo jeszcze się nie wyswobodziła z poprzedniego związku. I to wszystko też może się tutaj manifestować w tej trójce mieczy. To też mogą być różne sytuacje w partnerstwach, gdzie coś po prostu jakoś Was, kochani, dotknie. Natomiast w tej trójce mieczy ważne jest to, żeby dopuścić tą prawdę do siebie, dopuścić do siebie te emocje, dać im miejsce, przeżyć je, a potem iść dalej w kierunku uzdrowienia. Ponadto też w trójce mieczy istotne jest to, żeby monitorować swoje oczekiwania, bo bardzo często nasze rozczarowania wynikają z naszych oczekiwań. Natomiast może być tak, że to rozczarowanie też będzie generowało po stronie ryb konieczność podjęcia jakiegoś wyboru. W tej środkowej części miesiąca ryby w relacjach mogą ważyć różne opcje. Czasami to będzie po prostu zastanowienie się, co zrobić z wakacyjnym czasem, czy jechać gdzieś daleko, czy być może pojechać odwiedzić krewnych. Być może ryby będą ważyć, czy pójść na imprezę A, czy na imprezę B. Być może ryby będą ważyć, jak po prostu w pewnych kwestiach postąpić. Tutaj jest jakieś żonglowanie opcjami i mam takie poczucie, że to może być żonglowanie opcjami właśnie dotyczące jakichś imprez, jakichś wydarzeń towarzyskich, w których moglibyście, kochani, wziąć udział. I też istotna tutaj będzie umiejętność godzenia różnych przedsięwzięć, umiejętność ustawienia priorytetów i elastyczność. W środkowej części miesiąca mamy dwójkę monet, która mówi o ważeniu różnych opcji. I to się, kochani, różnie może manifestować. Być może w partnerstwach dyskutujecie, gdzie jechać i partner wolałby może partnerka góry i to już jest jakieś żonglowanie opcjami i pogodzenie tego właśnie wymagałoby jakiejś elastyczności, umiejętności znalezienia kompromisu, bo też bardzo o tym jest ta dwójka monet. Może być też tak, że ryby tutaj będą żonglowały różnymi opcjami towarzyskimi, których może być naprawdę sporo w lipcu i będziecie się po prostu decydowali, czy być może weźmiecie udział w imieninach cioci Jadzi, czy pojedziecie na jakieś wydarzenie, na jakiś koncert z paczką znajomych. Być może też uda Wam się to pogodzić, bo o tym ta dwójka monet jest, o tym, że jesteśmy elastyczni i dzięki temu też Wypracowujemy tutaj jakieś rozwiązania. Może się, kochani, w tej środkowej części miesiąca relacyjnie dużo dziać. I pod koniec miesiąca dla ryb mogą wybijać tematy związane z rodziną pochodzenia, z majątkiem rodowym, ze sprawami rodzinnymi. Być może właśnie będzie się to manifestowało w taki sposób, że pojedziecie odwiedzić krewnych i rodzinne strony. Być może będzie się to manifestowało tak, że weźmiecie udział w urodzinach cioci Jadzi, a być może będzie się to manifestowało tak, że tutaj będziecie rozmawiali też o jakimś majątku rodowym. Natomiast ta końcówka miesiąca no, może wnosić tutaj taki nacisk i mogą Wam po prostu energetycznie te kwestie rodzinne wybijać. Natomiast jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to po jakimś takim początkowym rozczarowaniu ryby mogą ważyć różne wybory, bo tutaj faktycznie może się w tym lipcu jakoś więcej osób przewijać w Waszym życiu. Możecie różne opcje ważyć, sprawdzać, jakie zalety ma ta osoba, a jakie ma ta osoba i zastanawiać się, jakby to było poukładać sobie życie z daną osobą pod kątem tych wartości, kochani, które wyznajecie. I tutaj faktycznie w tych kartach na relacje, o tyle, o ile nie ma partnerów czy partnerek, to jest pokazane, że z niektórymi osobami, z tych osób, z którymi się będziecie w lipcu spotykać, możecie mieć podobną wizję przyszłości, więc tym bardziej warto według tych kart wychodzić z domu, brać udział w imprezach, nie zniechęcać się, nawet jeżeli coś na początku pójdzie nie tak, tylko po prostu być elastycznym, sprawdzać, jakie Wy macie priorytety, jakie druga strona ma priorytety i jak możecie to, kochani, poukładać. I pamiętajcie proszę, że to są karty dopasowane do Waszego znaku słonecznego, a jeżeli chciałybyście i chcielibyście sprawdzić red flagi na potencjalnego partnera czy partnerkę, możliwą przyszłość relacji, albo w ogóle postawić rozkład Miłość dla singla, gdzie sprawdzamy blokady, rady, ale też możliwą przyszłość zdarzeń, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową. I spójrzmy na pracę. Sąd ostateczny, dziewiątka mieczy, dwójka mieczy. Patrząc na ten obszar zawodowy, tutaj może być bardziej wymagająco w lipcu. I tutaj mamy kilka możliwych scenariuszy. Pierwszy może być taki, że w lipcu dla ryb, które będą w pracy, będzie bardzo dużo obowiązków zawodowych i będziecie się, kochani, czuli tym przytłoczeni. Tu na początku lipca, szczególnie w tej pierwszej połowie, mogą mieć miejsce jakieś sądne dni, być może też z tego względu, że część osób będzie poza pracą na jakichś urlopach, więc też uważajcie, żeby się tutaj nie przeciążyć. Drugi scenariusz jest taki, że być może część ryb będzie dostawała jakieś informacje zwrotne w ramach rozmów z przełożonymi, w ramach dalszego planowania kariery czy bycia w danej pracy możecie dostawać właśnie jakieś informacje na temat waszego dotychczasowego działania tam, na temat Waszej dotychczasowej pracy i to mogą być informacje zwrotne z gatunku tych trudniejszych, które też w jakiś sposób mogą być dla Was przytłaczające, mogą u Was jakieś trudniejsze myśli generować i mogą Was wprawiać w dezorientację. I jest też trzeci scenariusz, bo tutaj jest dosyć taka intensywna energia kończenia, zamykania pewnych rzeczy i z jednej strony być może Wy się dowiecie, że ktoś w Waszym miejscu pracy odchodzi, że ta osoba zmienia firmę, zmienia zespół, zmienia zatrudnienie i to będzie dla Was trudna informacja, bo będziecie mieli jakoś dużo obaw dotyczących tego, jak to będzie dalej wyglądać, ale też jest możliwe, kochani, jeżeli Wy wyczekujecie na jakąś informację o przedłużaniu umów, o kontynuacji współpracy, to jest możliwe, że ta opcja nie będzie dostępna, że tutaj ta współpraca w lipcu będzie się kończyć i też ta informacja może Was właśnie przyprawiać o jakieś trudniejsze myśli i wprawiać w taki stan dezorientacji. I kochani, ja sobie zdaję sprawę, że ten rozkład na pracę jest wymagający i droga rybo, no jeżeli słyszysz to na początku lipca, pod koniec czerwca, to być może warto zrobić rachunek sumienia, sprawdzić, czy faktycznie czekasz na przedłużenie umowy, zastanowić się, na ile to jest prawdopodobne, być może nie zwlekać też z zapytaniem o to swojego przełożonego, po to, żeby mieć dużo czasu, żeby też w tym obszarze zawodowym działać, bo na tą drugą połowę lipca macie bardzo fajne energie. Więc kochani, też pamiętajcie, że Wy macie wpływ na te energetyki i to, że tutaj w tych kartach wyszły mi trudniejsze energie na lipiec, to nie znaczy, że tak będzie też w Waszym przypadku i że Wy nie możecie nic z tym zrobić. I spójrzmy na finanse. Dziewiątka kielichów, szóstka kielichów, siła. No właśnie, bo jeżeli popatrzymy na te karty w finansach, no to one dla ryb na lipiec są bardziej o jakimś byciu w komforcie emocjonalnym niż o szukaniu nowych środków w popłochu. Więc raczej to by wskazywało, że tutaj mogą mieć miejsce scenariusze związane z kończeniem być może pewnych struktur w tym obszarze zawodowym, z zamykaniem jakiegoś etapu, z informacjami zwrotnymi, z tym, że będzie więcej pracy, kochani, w tym czasie i to będzie dla Was jakoś przytłaczające, niż z tym, że tutaj kończy Wam się zatrudnienie, no bo te finanse raczej mówią o tym, że no okej, jest jak jest, jestem przyzwyczajony, przyzwyczajona do tej sytuacji, to znajoma sytuacja, wiem, jak sobie z tymi moimi finansami radzić. No tu jest dużo o jakimś komforcie emocjonalnym. Mogą też dla części osób też mogą się pojawiać jakieś kwestie przeszłe, być może jakieś tematy finansowe właśnie związane z przeszłością, być może też z jakimś majątkiem rodowym, natomiast no karty też podpowiadają, że w lipcu ryby sobie tutaj ze wszystkim poradzą dzięki swoim też być może przeszłym doświadczeniom.
I takimi głównymi radami z tych kart jest to, żeby działać w zgodzie ze sobą, opierać się na przeszłych doświadczeniach, ale to może być też taki dobry moment na analizę tego, czy być może w pewnych sytuacjach finansowych się trochę nie zasiedzieliście, być może na jakąś rewizję budżetu, na sprawdzenie, czy wszystkie wydatki są naprawdę potrzebne, bo być może po prostu część z nich wynika właśnie z jakiegoś przyzwyczajenia i zasiedzenia. Natomiast całościowo te finanse są zdecydowanie tutaj o jakimś spokoju emocjonalnym. I gdybyś, droga rybo, chciał i chciała podzielić się, jak się dla Ciebie ta praca zmaterializowała, albo jak się dla Ciebie te finanse zmaterializowały, to będę bardzo wdzięczna za zostawienie komentarza albo napisanie wiadomości prywatnej. I spójrzmy na wyzwania. Trójka kielichów, trójka buław, piątka monet. I ten początek lipca, on może być w pewnej polaryzacji, bo z jednej strony mamy w energetyce ogólnej bardzo fajne karty z potencjałem właśnie na relacje, na wychodzenie, na zabawę, a z drugiej strony sama zabawa jest w wyzwaniach i ten układ kart jest też troszeczkę mieszany. Ma to sens też w kontekście pewnych wydarzeń astrologicznych, bo z jednej strony ryby są zasilane pozytywnym trygonem z Wenus, Merkurego, Słońca, które do połowy lipca jeszcze będzie w Raku, a z drugiej strony w Rybach też przebywa Saturn, czyli planeta wnosząca jakieś ograniczenia, trudności i mam wrażenie, że być może te trudności najbardziej gdzieś tutaj będą wychodzić w tym obszarze zawodowym, więc w praktyce może być ciężko z tym świętowaniem, z odczuwaniem takiej nieskrępowanej radości, z pójściem w tan. Natomiast też, kochani, jeszcze jedną przestrogą z tej trójki kielichów jest to, żeby właśnie podczas różnego rodzaju wydarzeń towarzyskich zwracać uwagę na to, jak jesteście traktowani, czy czujecie się być może właśnie poważnie traktowani, czy sami siebie poważnie traktujecie, bo jeżeli nie, to to też jest jakiś red flag do kontynuowania relacji. Mamy też w wyzwaniach trójkę buław i ta karta może wnosić, że ryby chciałyby tutaj jakiś nowy etap rozpoczynać, natomiast w związku z tym etapem może być konieczność poświęcenia czegoś, no bo trudno jest realizować dwie opcje naraz, czasami trzeba wybrać i być może to też jest o tej konieczności wyboru w dwójce monet, która wyszła nam w relacjach. Ponadto też, kochani, uważajcie w podróży, sprawdźcie, czy wszystko macie opłacone, czy wszystko jest w takich kwotach, jak Wam się wydaje, czy macie ważne dokumenty, czy macie zrobioną odprawę, żeby tutaj przy podróży też nie ponieść jakichś dodatkowych kosztów, bo coś takiego jest zarysowane. I mamy też pod koniec miesiąca piątkę monet, która właśnie może wnosić czy to poczucie tego, że czegoś nam brakuje, być może brakuje nam czasu na zabawę, Ale może też wnosić jakieś kwestie finansowe właśnie, że poszalejecie w podróży, a pod koniec miesiąca na koncie będzie manko, więc też warto tutaj na wakacjach uważać, żeby jakoś nadmiarowo nie popłynąć. Warto też pilnować portfela, pilnować telefonu, bo w tej piątce monet też zdarzają się jakieś zguby. Tak, kochani, dla Was te karty wyglądają. Tak jak powiedziałam, no tutaj są takie mieszane energie. Z jednej strony są super potencjały, a z drugiej strony są ograniczenia, które mogą być narzucane przez Saturna, który jest w rybach. I kochani, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tej prognozy. Mam nadzieję, że z Wami zarezonowała. Jeśli tak, to dajcie proszę łapkę w górę, zostawcie suba. Być może polećcie komuś ten kanał. Natomiast jeżeli chcecie sprawdzić indywidualnie, czy to rozkład partnerski, czy kiedy znajdziecie miłość, chcielibyście skorzystać z konsultacji, na której możecie zadać tyle pytań, ile nam się zmieści w 60 minut, czy macie jakieś pytania dotyczące pracy albo pieniędzy, to zapraszam, wszystkie dostępne rozkłady i cała oferta jest na mojej stronie internetowej. Tymczasem jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.